Ma dopiero 15 lat, a waży prawie 200 kilogramów. Chciałbym być o połowę mniejszy, żeby żyć zdrowiej.
Zawartość tkanki tłuszczowej jest na poziomie 25 kg, czyli możemy powiedzieć na dzień dzisiejszy, że jest nadwaga.
No, będziemy starać się zwrócić jakoś tę uwagę.
Chciałabym, abyśmy przygotowali dla naszych bohaterów kolację w zasadzie z warzyw. W ich wieku już ten smak nie jest tak odczuwalny jak kiedyś i musimy zadbać o te potrawy, żeby one były przede wszystkim smaczne.
Oisin zjadł ogromny talerz makaronu i trzy wielkie kawałki pieczywa czosnkowego. To dużo za dużo dla dziecka w jego wieku. Jak tak dalej pójdzie, szybko dostanie cukrzycy.
Operacja polega na tym, że zmniejszamy żołądek do wielkości 20 ml. Tak, i robimy przełączenie z jelita długości około 1,5 metra.
Jedzenie jest częścią naszej kultury. Nauczono nas nie zostawiać niczego na talerzu. Wpoiliśmy to naszym dzieciom.
Mieli kiepską kondycję, trudno było im wrócić na bieżnię. Ale poradzili sobie. W ciągu 8 tygodni poprawili swoje zdrowie pod każdym względem.